No cześć, witam Was serdecznie, kochani, tutaj Tomek z Florens Market. Dzisiaj, jak widzicie, w troszeczkę cieplejszym ubraniu zbliża nam się powoli jesień, chociaż nie wiem, czy zdajecie sobie sprawę z tego, że cały czas mamy lato. Lato trwa do 22, do 23 września, w zależności od roku, więc doceńmy to, bo czasami jak słoneczko wyjdzie, to naprawdę ma mnóstwo energii. Dzisiaj oczywiście kolejny spacer po pięknych szklarniach Florence Marketowych i przede wszystkim powiem Wam o ciekawej roślinie, która pojawiła się w naszym sklepie. Oczywiście ona już jest od dłuższego czasu, ale ostatnio pojawiła się w kilku wersjach rozmiarowych, czyli o xanthosomie lindenii. Roślina przepiękna, która naprawdę nosi wiele cech filodendronów, bo należy też do grupy Areaceae. Xanthosoma to roślina, która wyróżnia się przede wszystkim dosyć łatwą uprawą w Waszych domach. Nie będziecie mieli naprawdę problemu, żeby ją uhodować do bardzo sporych rozmiarów, bo roślina dorasta nawet do 2 metrów po 5-6 latach uprawy. Słuchajcie, skąd w ogóle tak piękna nazwa Xanthosomy lindenii? Belgijski botanik João Lindenii, odkrywca, zresztą osoba, która na swoim koncie ma wiele ciekawych odmian storczyków, które odkrywał w XIX wieku. To botanik, który zasłużył sobie na to, że nazwano tą piękną roślinę jego nazwiskiem, czyli drugi człon nazwy Xanthosoma lindenii to właśnie nazwisko tego belgijskiego botanika. Może kiedyś jakaś roślina też zasłuży sobie na drugi człon nazwy od mojego nazwiska. Mam nadzieję, że tak się stanie. Natomiast w tym momencie <laughs> wracajmy jeszcze do ksantosomy. Xanthosoma, piękna roślina, która przede wszystkim w naszej produkcji pojawiła się w dosyć dużej ilości, dlatego też możecie sobie ją zakupić o wiele, wiele taniej. Pamiętajcie, że w okresie letnim, czyli do 22 czy do 23 września, macie możliwość zakupu roślin z dużymi zniżkami, stosując na przykład kod promocyjny lato. Kod promocyjny lato umożliwi Wam obniżenie zakupów w naszym sklepie internetowym na www.florens.pl o 10%. Także wpiszcie sobie w koszyku zakupowym lato i dzięki temu możecie kupić tę roślinę o 10% taniej, do czego Was serdecznie zachęcam. Oczywiście to nie koniec promocji w naszym sklepie internetowym. Jeżeli jesteście z nami już troszeczkę dłużej, znacie nas od kilku lat, chociaż nasza działalność to już 60 lat produkcji w tej szklarni, którą widzicie, Naprawdę uprawiano przeróżne rzeczy, od warzyw przez goździki w czasie komuny. Ale wracajmy do tych promocji naszych. Do 15 każdego miesiąca i do 30 każdego miesiąca zmieniamy promocję, ponieważ mamy bardzo często nadwyżki produkcyjne, czyli niektórych roślin jest bardzo, bardzo dużo i musimy się części pozbywać. I dlatego też część tych roślin sprzedajemy w bardzo okazyjnych cenach. Akurat cena ksantosomy jest bardzo okazyjna. Zerknijcie sobie do naszego sklepu na florens.pl. Zobaczycie, że jest kilka wersji wielkościowych tej rośliny, a naprawdę łatwo, bo roślina jest bardzo ciekawa. Roślina z grupy Areaceae, do której też należy cała masa filodendronów, czyli wskazuje nam to, że roślina ma bardzo małe wymagania i poradzisz sobie, nawet jeżeli jesteś początkującą osobą w uprawianiu roślin w domu. Także spokojnie, a zobaczcie, taka roślina musi być w Waszej kolekcji, ponieważ ona pięknie kontrastuje z całą resztą roślin w kolorze na przykład zielonym albo w połączeniu z roślinami o barwach żółtych, takich jak Philodendron Painted Lady czy Philodendron Yellow Violin, będzie też pięknie wyglądała. Słuchajcie, w dalszej części filmu też zobaczycie, jak rozmnażamy filodendrony o tej porze roku, ponieważ okres późnego lata, wczesnej jesieni to czas, kiedy naprawdę warto rośliny rozmnażać, ukorzeniać, bo mają jeszcze bardzo dużo energii i w ten czas można uzyskać wiele, wiele młodych sadzonek roślin. Wystarczy, że przytniecie części roślin, najlepiej oczywiście będą się ukorzeniały wierzchołki roślin, zabezpieczycie rany odpowiednią pastą i takie rośliny przetrzymacie w czystej wodzie przez okres 3 do 4 miesięcy. Zobaczycie, że pojawią Wam się młode korzenie i jeszcze przed zimą uda Wam się takie rośliny po prostu wstawić do ziemi, do podłoża. Dobra, wracajmy jeszcze do tej ksantosomy. Czego będzie wymagała, jakiego podłoża? Przede wszystkim podłoże stale, lekko wilgotne. To chyba jedyna różnica pomiędzy ksantosomą a całą resztą filodendronów, że ksantosoma lubi takie stałą wilgotność na takim umiarkowanym poziomie, w tym momencie rośnie najlepiej. Skoro ma stałą wilgotność podłoża, to mówi nam też o tym, że ta roślina będzie potrzebowała odpowiedniej temperatury do wzrostu. Czyli aby roślina prawidłowo rosła, potrzebuje temperatur w granicach 25 stopni, czyli mniej więcej takie temperatury, jakie będziecie utrzymywać cały okres zimowy w Waszych domach. Oczywiście ksantosoma nie jest jedyną rośliną, którą możecie kupić w świetnej cenie. Jest roślina, która jest Wam pewnie dobrze znana. Zawsze zastanawiacie się, Kiedy ona Wam zakwitnie? Piękne, zielone liście do nowoczesnych pomieszczeń. Mam tutaj na myśli strelicje w odmianach, dwóch odmianach, bo w zasadzie te dwie odmiany są najbardziej popularne w Polsce. To strelicja Nikolaj, to otóż ta piękna roślina, zielone duże liście, która zakwita na biało. Generalnie powinna zakwitnąć na biało, ale raczej w domach to się nie zdarza. Ona w naturze ma faktycznie piękne kwiaty przypominające głowy ptaków i te kwiaty są białe. To właśnie strelicja Nikolaj. I mamy oczywiście drugą strelicję, to strelicja w odmianie Regina. I o tej strelicji chcę Wam dzisiaj powiedzieć i zachęcić Was do tego, abyście sobie zgarnęli sadzonkę, bo mamy je w tym momencie przecenione. One są przecenione o 50%. Dlatego je przeceniliśmy, widzicie, ile ich tutaj jest na stole produkcyjnym w naszej szklarni. Zrobiliśmy ich bardzo dużo. Strelicje Regina kwitnące w kolorach pomarańczy, pomarańczowe, rajskie kwiaty. To właśnie ta wspaniała roślina. Ta roślina zakwitnie Wam w większym prawdopodobieństwie jak odmiana Nikolaj w pomarańczowych kwiatach po około 5 latach uprawy. No niestety nie jest to pewnie dla Was dobra wiadomość, bo każde z Was chciałoby, aby ta roślina zakwitała od razu, kiedy posadzicie ją, czy będziecie ją przesadzać podczas uprawy. No niestety na kwiaty strelicji trzeba sobie zasłużyć. Pamiętam, że kiedyś mieliśmy duży okaz, zresztą gdzieś tam w szklarni do tej pory sobie stoi, strelicji Regina i ona w tym momencie już faktycznie nam zakwita co roku, ale musieliśmy na te kwiatostany czekać około 6-7 lat. Zobaczcie, w warunkach szklarniowych, więc w domu tym bardziej nie będzie łatwo, ale mamy nadzieję, że to się uda. Strelicja Regina, roślina bardzo mało wymagająca, może mieć podłoże naprawdę uniwersalne z dodatkiem oczywiście perlitu na przykład. To w zupełności wystarczy, aby zapewnić jej prawidłowy wzrost. I oczywiście w okresie wegetacji nawożenie raz w tygodniu, na przykład biohumusem albo astwitem, zresztą fajny nawóz, który u nas jest w rewelacyjnej cenie, najtańszej, najniższej cenie na rynku. Astvit to podobny nawóz do biohumusu, chociaż uważam, że troszeczkę nawet lepszy od tradycyjnego biohumusu. Strelicja Regina dorasta do prawie 2 metrów wysokości po 6-7 latach i wypuszcza kwiaty na wysokość nawet 3 metrów, w zależności od tego, jakie nasłonecznienie zapewnicie tej roślinie.
A teraz, kochani, zapraszam Was do obejrzenia, w jaki sposób pozyskaliśmy sadzonki filodendronów, między innymi filodendrona Burle Marx, którego widzicie za mną. Oczywiście, jakby ktoś chciał Burle Marxy, to one u nas wyglądają tak. To są naprawdę spore rośliny. Czasami są przeceniane w tym momencie, naprawdę duża roślina i właśnie z niej można bardzo łatwo uzyskać sadzonki. Szczególnie warto właśnie obcinać wierzchołki tych roślin, ponieważ one bardzo szybko Wam się ukorzenią. No a teraz spójrzcie, jak to robimy zarówno z filodendronami Burle Marx, jak i z filodendronami Painted Lady czy Yellow Violin. No a my, kochani, wracamy do naszej szklarni. Rośliny mają teraz bardzo mocne tempo wzrostu, ponieważ skończył się okres letni. Ten okres upałów w szklarniach naprawdę jest uciążliwy. Słonko, które świeci, doprowadza tutaj do naprawdę wysokich temperatur. Teraz te temperatury w szklarniach oscylują pomiędzy 18 a 25 stopni. Są to idealne warunki do tego, aby rośliny po prostu intensywnie rosły. One mają teraz takie warunki właśnie, jakie występują w lasach deszczowych, w lasach tropikalnych, w Ameryce Południowej, gdzie wilgotność jest na odpowiednim poziomie, tak jak tutaj nie ma słońca, więc wilgotność automatycznie idzie w górę. Rośliny wypuszczają bardzo dużo korzeni, którymi nawet czepiają się mat produkcyjnych, tak jak tutaj widzicie monsterka Silte Pekana, która wypuszcza korzonki. Jak tylko dotknie maty, to po prostu od razu wypuszcza sobie korzenie i bardzo fajnie, bo to umożliwia nam po prostu rozmnożenie tych roślin i uzyskanie nowych sadzonek. A ja Was zapraszam teraz do mnożarki, do miejsca, w którym występują rośliny kolekcjonerskie. Zobaczycie jeszcze kilka roślin, które chciałem Wam zaproponować ze względu na fajną cenę i przede wszystkim wielkość. Jeżeli lubicie rośliny kolekcjonerskie, to zapraszam Was właśnie do tego miejsca. Więc kochani, tempo wzrostu roślin w okresie późnego lata, kiedy już tego słonka jest mniej, kiedy temperatury są wysokie, a już nie ma takich upałów, tempo wzrostu roślin jest naprawdę niesamowite. Chciałem Wam pokazać właśnie na podstawie tej roślinki Monstera dubia. Roślina, która teoretycznie powinna sobie rosnąć na paliku i też tak sobie rośnie. Ale zobaczcie, co się dzieje tutaj. Monstera dubia wystrzeliła po prostu tak niesamowicie w ostatnim czasie i szuka dalszej części deski, której już po prostu nie ma. Więc będzie trzeba wykombinować jej jakieś fajne rozwiązanie. Ja myślę, że my będziemy kombinować w taki sposób, że położymy te monstery dubie po prostu w paletkach z odpowiednim podłożem, aby ukorzenić tą drugą część pędów monstery dubi. W ostatnim czasie też bardzo szybko urosła nam dubia, którą umiejscowiliśmy w takim miejscu narożnym przy ścianie, która jest bardzo wilgotna. Zobaczcie, jak ona pięknie zachowuje się właśnie. Ten patent możecie też sobie zastosować w Waszych domach, jeżeli macie możliwość umieszczenia tej rośliny gdzieś przy murze, który no, teoretycznie fajnie by było, gdyby był lekko wilgotny, to w tym momencie Monstera dubia po prostu po tym murze będzie się wspinała. Większość roślin kolekcjonerskich, które mamy, robimy im indywidualne zdjęcia, dajemy im numery, więc z nami takie właśnie numery, zobaczcie, <laughs> przeróżne. To są numery roślin kolekcjonerskich. Tutaj akurat Philodendron verrucosum, który jest dużą rośliną. Roślina ta aktualnie składa się z kilku sadzonek posadzonych razem do jednej doniczki, więc roślina będzie naprawdę olbrzymią w przyszłości. Można je też rozdzielić na mniejsze rośliny. Także Philodendron verrucosum, polecam Wam go serdecznie, bo naprawdę wygląda to niesamowicie. Oczywiście verrucosum też u nas w innych wersjach wielkościowych, mniejszych, większych. No na pewno ta tutaj roślina jest godna uwagi i dla osób, które naprawdę mają duże oczekiwania i wymagania od roślin, to ta roślina naprawdę spełni Wasze oczekiwania. Od 23 września będziecie mieli możliwość zakupienia kalatei z upustem 10%, z odpowiednim kodem rabatowym, o którym będę mówił w kolejnych filmach. Ale tutaj chciałem Wam pokazać piękną roślinę, która naprawdę jest dużych rozmiarów. Bardzo często spotykamy filodendrony brandtianum w mniejszych wersjach, natomiast we Florens Market te rośliny są naprawdę duże. Zobaczcie, sadzonka brandtianum we Florens Market wygląda mniej więcej tak. Jest to sadzonka z podporą bambusową. Warto właśnie filodendronom w odmianach brandtianum właśnie dokładać takie różne podpory, ponieważ one w ten czas wytwarzają coraz większe liście. Niebawem też oczywiście pojawią się u nas młode sadzonki filodendrona brandtianów, natomiast na nie trzeba jeszcze poczekać. Nie wszystkie rośliny jesteśmy w stanie od razu opublikować w sklepie, ponieważ no niestety muszą poczekać jeszcze. Musimy wykorzystać jeszcze te chwile ciepła do tego, aby namnożyć jak najwięcej roślin, z których później będziemy żyć, funkcjonować w okresie zimy. Chciałem Wam też pokazać fajne roślinki, takie właśnie mniejsze. Chciałem pokazać właśnie, jak to wygląda na przykład na podstawie skrzydłokwiata. Skrzydłokwiat w odmianie Diamond Variegata to właśnie młoda sadzonka, która się aktualnie korzeni. Oczywiście partia ukorzeniona już na Was czeka w sklepie internetowym na florence.pl. Tam one są. Dlatego właśnie czasami warto kupić sobie małą roślinę, bo ona przede wszystkim jest w niskiej cenie i sprawdzić, czy u Was dobrze rośnie. Widzicie? A tutaj za mną widzicie na przykład ksantosomki, które są umiejscowione w stanowisku dobrze naświetlonym. Dzięki temu też ich liście nabierają mocno zielonych barw, a wzdłuż unerwienia pojawiają się jasne przebarwienia w kolorze kości słoniowej. I to jest bardzo właśnie fajne. Tak samo, słuchajcie, filodendrony Painted Lady, one do tego, aby wybarwiły młode liście w żółtych barwach, potrzebują dosyć jasnych stanowisk. I tak samo, kochani, z filodendronami Yellow Violin, które te piękne żółte ulistnienie będzie tworzyło w momencie, kiedy tego słoneczka będzie dosyć dużo. Ostatnio ktoś pisał w komentarzu, że widać tylko mnie na ujęciach, więc teraz pokażę Wam kilka ciekawych roślin z bliska, abyście mogli się nim przyjrzeć. Pierwszą rośliną będzie na przykład Monstera Thai Constellation, która wypuściła piękny młody liść i prawdopodobnie jeszcze wypuści drugi w tym roku. Zobaczcie, jak one wyglądają.
Kolejną rośliną o pięknych, żółtych barwach jest Dieffenbachia seguina w odmianie banana. Także zaparzcie sobie herbatkę, kawkę. Idziemy na taki spacerek wzdłuż stołów produkcyjnych, gdzie rosną sobie różne rośliny. Za mną, słuchajcie, filodendron melanochrysum. Filodendron, którego wierzchołki obcięliśmy po to, aby sprawdzić, jak się ukorzeniają. No i one po prostu zaraz po ścięciu wierzchołków już wypuściły młode odrosty, które mają naprawdę dużą wartość w tym momencie, bo mają dużo wigoru. Można takie sadzonki po prostu jeszcze raz obciąć i ukorzenić, pozyskać w tym momencie młode rośliny. Dalej filodendron w odmianie mamej. Roślina, która świetnie zachowuje się właśnie rosnąc na stołach produkcyjnych. Dobrze by było, gdyby dla mameja stworzyć podpory, takie w miarę pionowe. W tym momencie on będzie wytwarzał coraz większe liście, ale jeżeli zachowamy wzrost filodendrona mamej w takiej pozycji, to on lada moment wypuści nam tutaj korzenie. Po prostu z korzeni powietrznych wytworzy korzenie takie, które mogą sobie mieszkać w zwykłym podłożu, oczywiście w podłożu dla filodendronów, czyli dosyć rozluźnionym, z chipsami kokosowymi, z perlitem. Filodendrony mamej, jedne z fajniejszych odmian filodendronów, chociaż dosyć delikatne. Liście są delikatne, lubią łapać wciornastki, przędziorki, więc trzeba bardzo uważać. Wystarczy, słuchajcie, je po prostu często zraszać wodą. Dobrze jest zraszać te rośliny wodą, czasami z dodatkiem szarego mydła. Potas ma duży wpływ na rozmiękczenie wody i bardzo tego nie lubią przędziorki, także taka naturalna metoda na usuwanie przędziorków też jest możliwa, czyli po prostu opryskiwanie czasami roślin wodą z małym dodatkiem na przykład szarego mydła pomaga w utrzymaniu prawidłowej zdrowotności roślin, ale oczywiście z takim zabiegiem nie możemy za bardzo przesadzać. Rośliny, które aktualnie też są w świetnej cenie, to Rhapidoptera hongkongensis.
Roślina, która ma bardzo zwarty pokrój, liście jajowate, roślina kolekcjonerska, dosyć płasko rosnąca, dosyć wolno rosnąca, ale warto ją mieć dla samego faktu, że jest to po prostu Rapidoptora, czyli roślin z grupy Rapidoptora nie ma dużo, dlatego warto ją właściwie mieć. My idziemy dalej. Z takich ciekawostek jeszcze, które pojawiły się u nas w szklarni, jest na przykład Philodendron White Princess, ale w wersji białej. To jest jedyny uchowany u nas okaz Philodendrona White Princess w kolorze zupełnie białym. I on, słuchajcie, sobie tutaj nawet świetnie radzi. Rośnie dosyć dobrze. Wypuszcza cały czas białe liście. Oczywiście na starszych liściach już pojawiły się delikatne plamki w związku z tym, że nie ma tutaj chlorofilu i roślina troszeczkę jest bardziej wrażliwa na różne czynniki otoczenia, ale słuchajcie, cały czas rośnie. Wystarczyło, że jeden ze starszych liści ma troszeczkę chlorofilu i ciągnie tą całą roślinę, pozwala jej po prostu swobodnie żyć. Taki filodendron oczywiście rośnie o wiele wolniej, jak filodendron z zielonym barwnikiem, ale jako ciekawostka, proszę bardzo, biała roślina, biały filodendron White Princess, tak rzadko spotykany. W ostatnim odcinku pokazywałem Wam, jak rozmnażać monstery variegata. Bardzo łatwy, prosty sposób przez odkłady pionowe, przytulając korzenie powietrzne do ziemi, tworząc takie zbiorniczki z ziemią i otulając korzenie powietrzne, otrzymujemy w tym momencie korzenie, które mogą sobie swobodnie żyć w ziemi. Możemy część tych międzywęźli obciąć i pozyskać nowe rośliny. Ale jak to wygląda na przykład w przypadku Monstery Adansonii? Monstera Adansonii to zwykła zielona, oczywiście jest bardzo łatwa w rozmnażaniu, ale te same cechy ma Monstera Adansonii variegata. Ta monstera, która uchodzi za tą bardzo drogą, roślina, która kosztowała jeszcze parę lat temu kilka tysięcy złotych, ceny dochodziły nawet do 10 tysięcy złotych za taką sadzonkę. My w tym momencie testujemy, jak zachowuje się Monstera Adansonii variegata przy odkładach poziomych, czyli przechylając pędy do kolejnych doniczek, czy zdoła się ukorzenić. I słuchajcie, otrzymujemy bardzo fajne rezultaty. Na przykład z jednej sadzonki tutaj udało nam się połączyć praktycznie dodatkowe 3 doniczki i dzięki temu otrzymamy 3 nowe rośliny.
Monsterka Adansonii variegata już wypuściła młode korzenie. Za jakiś czas będziemy ją mogli poobcinać i pozyskać nowe rośliny. A w tym momencie właśnie w okresie jesienno-letnim czy letnio-jesiennym, bo to właściwie tą kolejność musimy zachować, te rośliny naprawdę mają imponujące tempo wzrostu. Bardzo szybko wytwarzają system korzeniowy, ponieważ wszystkie rośliny egzotyczne w okresie, kiedy dzień się skraca, kiedy robi się troszeczkę chłodniej, chcą po prostu jak najbardziej inwestować w korzenie, aby te korzenie nabudować na największą możliwą skalę, po to, że jak przyjdą chłody, przyjdą, nie daj Boże, mrozy, to jest większe prawdopodobieństwo, że uchowa się ta część podziemna, więc rośliny są bardzo mądre i próbują po prostu przetrwać. Tak jak wszyscy na tej planecie próbujemy przetrwać, tak samo rośliny będą wytwarzały w okresie właśnie późnego lata, wczesnej jesieni bardzo mocno systemy korzeniowe i to też można wykorzystać przy rozmnażaniu na przykład takiej monstery Adansonii variegata. Kochani, ja Wam serdecznie dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Jestem bardzo wdzięczny, że jesteście z nami. Oczywiście subskrybujcie kanał. W zamian za to ja dla Was mam bardzo fajne promocje, ponad 100 roślin aktualnie przecenionych nawet o 50% i tych zwyczajnych, i tych mniej zwyczajnych, czyli kolekcjonerskich. Zerknijcie sobie na florens.pl. Dziękuję Wam serdecznie, wszystkiego zielonego i do zobaczenia w następnych odcinkach, ponieważ szykują nam się kolejne dostawy ciekawych roślin. Trzymajcie się, cześć!